Dzisiejszy turniej, dzisiejszy turniej jest z okazji Grand Prix Lubelszczyzny. Na dzisiejszym turnieju jest dwadzieścia sześć par z naszego województwa lubelskiego, a są to między innymi z Białej Podlaskiej, z Zamościa, z Hrubieszowa, z Bełżyc. Brydż można porównać do Remi Brydża, do trzy pięć osiem, ciut, ciut do tysiąca. Jak, na czym polega brydż? Do brydża trzeba czterech zawodników. To podstawowa rzecz. Czterech zawodników, którzy tworzą dwie pary. Dwie pary i pary to są zawodnicy, którzy no muszą, muszą bardzo dużo czasu poświęcić na licytację. Licytacja to jest język, na którym każda, każda odzywka, czyli wyjęcie jakiejś karteczki, co mówimy o bidding boxach, coś oznacza. I yy, to jest mozolna, mozolna, długotrwała trwała praca, która no, przynosi no, duże sukcesy, a my tu na, na Lubelszczyźnie możemy się pochwalić naprawdę zawodnikami, którzy reprezentowali i reprezentują Polskę, reprezentację, osiągnęli medale Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy, olimpijskie też. No, generalnie biorąc, do brydża musi być cierpliwość. Najważniejszą rzeczą w brydżu to jest cierpliwość i zaufanie partnerowi. Cierpliwość, jak nie ma cierpliwości, to pary się rozpadają naprawdę dość szybko. Jest to w tej chwili brydż na pewno jest ciut, ciut kosztowną, kosztownym sportem. Że mieliśmy kiedyś sponsora, którym była Bogdanka, to był, to był duży sponsor i akurat można było sobie pozwolić na wyjazdy na duże turnieje. Zacząłem późno grać, bo mając dwadzieścia pięć lat, to na brydżystę to jest bardzo późno, bo <laughs> brydżyści grają już od pięciu, od sześciu lat i grają nieźle. Ja zacząłem późno. Co mi się spodobało? No, spotkania między ludźmi, to są ludzie, no, bym powiedział, bardzo inteligentni, którzy no, muszą mieć czas, pieniądze, no i przede wszystkim umysł, umysł rozjaśniony. Jestem kapitanem drużyny Skór-But. No, jesteśmy obecnie w pierwszej lidze, awansowaliśmy dwa lata temu, utrzymaliśmy się. No, w tym roku tak ciut, ciut nam troszkę gorzej, gorzej idzie, ale miejmy nadzieję, że utrzymamy się w tej, w tej pierwszej lidze.